Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik o zbiorach, dokładnie o przedziałach liczbowych, czyli wprowadzę pojęcie przedziału liczbowego. No i skoro przedziały to będą zbiory, no to też będziemy działać na tych przedziałach. Pamiętacie, jak w szkole podstawowej lub w gimnazjum rozwiązywaliście nierówności i dochodziliście do zapisu, że x jest większe od 1, no i wtedy na ośce zaznaczaliście te liczby, czyli jedynka odpadała, bo 1 nie jest większy od 1 i zakreślaliście rozwiązanie na osi. A teraz taki zbiór będziemy zapisywać, że x należy do przedziału od 1 do nieskończoności. I będą różne rodzaje przedziałów i zaraz Wam pokażę, o co chodzi. W każdym razie już nie będziemy nierówności zostawiać za znaczkiem większe, mniejsze, tylko będziemy już zapisywać jako przedziały. I zacznijmy od przedziału ograniczonego. Przedział domknięty o początku A i końcu B. To jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, takich, że te liczby są większe lub równe A, czyli większe od początku, i te liczby są mniejsze lub równe B. To sobie na ośce, gdybyśmy zaznaczali, no to jest tutaj liczba A, jest liczba B i wszystkie, które są większe od A i mniejsze od B. To jest przedział od początku A, końcu B domknięty, czyli A i B, te liczby w tym przedziale są i wszystkie pomiędzy nimi. Albo mogę wpisać, że x należy do przedziału od A do B wtedy i tylko wtedy, gdy x jest większe lub równe A i x jest mniejsze lub równe B. Dobra, czyli to był pierwszy przedział. Skoro jest przedział domknięty, to domyślacie się, że będzie też przedział otwarty. Czyli wyrzucę tylko liczbę A, tu jest dziureczka, liczbę B, a pozostawię wszystkie liczby rzeczywiste między nimi. I to będzie przedział otwarty od A do B. Czyli jak wpiszę x należy do otwartego obustronnie przedziału od A do B, to znaczy, że x jest większe od A i x jest mniejsze od B. I mamy kolejny przedział.
Skoro są obustronnie zamknięte, obustronnie otwarte, no to może być też z jednej strony otwarty, z drugiej zamknięty. Na przykład otwarty na początku, a tu na końcu zamknięty. I kiedy jakiś element będzie do takiego przedziału należał? Będzie należał, jeśli jest większy lub równy a, czyli x jest większe lub równe a i nie za bardzo, bo od b musi być z kolei mniejszy. Czyli x większe lub równe a i x mniejsze od b. No i analogicznie byśmy wpisywali, że jest otwarty w a, zamknięty w b. Tu byśmy zaznaczyli w a kółeczko zamalowane, co oznacza, że a jest w tym zbiorze, a przy b kółeczko puste, czyli tego elementu b w tym zbiorze nie ma. To jest domknięty w a, a otwarty w b. To były przedziały ograniczone i będą też przedziały nieograniczone. Jak wpiszę x należy do przedziału domkniętego od a do nieskończoności. To jest równoważne, że ten element jest od a większy lub równy. Tyle. Z prawej strony ograniczenia nie ma. Czyli na ośce bym zaznaczył, że w tym przedziale jest a i wszystkie większe liczby. Czyli element jest w takim przedziale, jeśli jest od a większy lub równy. Może być też przedział otwarty w początku a, czyli to będzie dziurka i wszystkie większe od a liczby. Albo w drugą stronę będzie od minus nieskończoności do jakiejś liczby, na przykład otwarty. No to to jest równoważne, że te elementy od a muszą być mniejsze. Równe nie, bo tutaj a nie ma. Czyli elementy muszą być mniejsze od a. I taka jest definicja takiego przedziału, a na ośce bym to namalował. A jest otwarty, więc tutaj dziurka i mniejsze od a, czyli w lewo. To jest przedział ograniczony od minus nieskończoności do a otwarty. Myślę, że to nie są trudne zagadnienia, a przejdę teraz do działań na tych przedziałach, czyli praktycznie do działań na zbiorach, czyli suma zbiorów, część wspólna zbiorów, różnica i dopełnienie.
Dobra, pierwsze zadanko. Zbiór A to jest przedział otwarty od minus 1 do 8 i zbiór B to jest przedział od 2 zamknięty do 10 otwarty. I wyznaczymy sumę, czyli wspólną różnicę i dopełnienie. Żeby było łatwiej malować, to na początku dobrze jest zaznaczyć na osi te przedziały. Pierwszy przedział to jest od minus 1 do 8. W 8 jest zamknięty. I drugi od 2 zamknięty do 10 otwarty. W 2 zamknięty do 10 otwarty. No i zacznijmy od sumy. Suma tych przedziałów. Suma to jest wszystko, jak jest w A, w B, wszystko, co tylko mamy na osi. No to mamy od minus 1, jedziemy aż do 10. Tylko minus 1 nie ma w A, nie ma też w B, więc tutaj otwieramy. 10 nie ma w A, nie ma też w tym zbiorze B, to się tu odwrotnie. Więc na pewno otworzymy w minus 1 i otworzymy w dziesiątce. Czyli suma tych zbiorów to jest przedział od minus 1 otwarty do 10 otwarty. Czyli wspólna teraz. To są wszystkie elementy, wszystkie liczby rzeczywiste, które są i w A, i w B. Czyli w tym przedziale i w tym przedziale. No i to będzie między 2 a 8. Czyli od 2 zamknięty do 8 zamknięty. Od 2 zamknięty do 8 zamknięty. A minus B. To, co jest w A, a nie ma w B. A to jest ten od minus 1 do 8. Więc tutaj mamy liczby, które są w A, a tu już się zaczyna zbiór B. Więc to będą tylko te między minus 1 a 2. Od minus 1 otwarty, bo to nawet nie ma w A. I teraz kwestia, jaki będzie w dwójce. Dwójka jest w zbiorze A, gdzieś tam w środku, ale jest również w zbiorze B. Skoro jest i w A, i w B, no to w różnicy tej liczby nie ma. Bo jeśli by było w różnicy, to byłoby w A, ale nie byłoby w B. Ale ta dwójeczka w B jest. I w drugą stronę B minus A. To, co jest w B, a nie ma w A. B to jest ten od 2 do 10. Więc na początku jest i w A, i w B, i w A, i w B, a potem już jest tylko w B. Czyli od 8 do 10 będzie przedział.
10 na pewno otwarty, bo tego nie ma nawet w B, a 8. 8 jest w tym zbiorze A, bo jest zamalowane i również jest w zbiorze B. Skoro i w jednym, i w drugim, to w różnicy nie ma. Dobrze, jeszcze dajmy dopełnienie. Dopełnienie A' to jest wszystko, co jest poza zbiorem A. Jeszcze raz namaluję. A to było od minus 1 do 8. To jest ten zbiór A. No to A' to jest wszystko na osi poza tym przedziałem. Czyli od minus nieskończoności do minus 1 zamknięty i 8 otwarty i do nieskończoności. Ósemka jest w A, więc w dopełnieniu nie będzie. Czyli od minus nieskończoności do minus 1 domknięty, suma od 8 do nieskończoności. I dopełnienie B to jest wszystko poza B, czyli przed dwójką mamy od minus nieskończoności do 2 i dwójka jest w zbiorze B, w takim razie w dopełnieniu jej nie ma. Otwieram. Suma będzie od 10 do nieskończoności, z tym, że 10 nie ma w B, bo to jest otwarte, w takim razie jest w dopełnieniu, czyli dziesiątkę domykam. Dobra, a gdybym chciał napisać jeszcze na przykład A' suma B'. Suma tych dwóch zbiorów. Mógłbym je malować jedna osi, albo gdybym pamiętał o prawie takim, co mówiłem na poprzednim filmiku, że jak mam sumę dopełnień, to wpisuję A część wspólna B i daję prim. Dopełnienie części wspólnej to jest suma dopełnień. Ale ja część wspólną już miałem wcześniej wyznaczoną. Tutaj mam część wspólną, czyli dopełnienie tej części wspólnej to będzie wszystko przed dwójką i potem za ósemką. Czyli od minus nieskończoności do 2, otwarty, suma od 8 do nieskończoności. Jeśli znam to prawo, no to szybciutko to zrobię. Gdybym nie znał i cały czas chcę wyznaczyć sumę A', B' tych dwóch zbiorków, no to bym zaznaczył na ośce od minus nieskończoności do minus 1 zamknięty i suma od 8 otwarty do nieskończoności. I drugi zbiór jest od minus nieskończoności do 2 otwarty i suma od 10 do nieskończoności. Więc suma tych zbiorków to mamy od wszystko, co jest tutaj od minus nieskończoności do 2 otwarty, to się zgadza, i potem od 8 do nieskończoności. Więc warto czasami korzystać z tych praw, które są w tablicach na przykład. Dobrze, no to jakiś jeszcze jeden przykładzik. A to jest przedział od minus nieskończoności do 1 otwarty, suma od 4 otwarty do 10 domknięty, a B to jest przedział od 1 do 5 otwarty. I znowu namaluję sobie w układzie, nie w układzie, tylko na ośce te zbiorki. Od minus nieskończoności do 1 otwarty. Potem mamy od 4 otwarty do 10 domknięty. To jest zbiór A do jedynki, od czwórki do dziesiątki. I zbiór B to jest od 1 zamknięty do 5 otwarty. To jest ten zbiór B. Ten na dole jakby to jest A. Specjalnie go tutaj na górze maluję, żeby to się ta jedynka z kółeczkach pustym i z pełnym nie połączyła. No i zaczniemy od sumy zbiorów. Suma zbiorów to jest wszystko, co tutaj widzimy, czyli mamy od minus nieskończoności do 1. Tu nie ma jedynki, ale tu jest, to ona tu wchodzi. Potem są w B, potem jeszcze w A i w B. No i tutaj się kończy. Czyli od minus nieskończoności do 10 domknięte. Od minus nieskończoności do 10 domknięty. Teraz część wspólna. To, co jest i w jednym, i w drugim. Tu jest tylko w A. Tu coś by się nie wyłączyło, ale jedynki już nie ma w samym A, więc w części wspólnej też nie będzie. Tutaj są elementy w B, ale w A nie. Czwóreczki tu nie ma, ale już poza czwórką będą i w A, i w B. Czyli od 4 otwarty do 5 otwarty. Od 4 otwarty do 5 otwarty. A minus B. To, co jest w A, w tym niższym, a nie ma w B. Więc w A mamy od minus nieskończoności do 1. No i te jedynki w A nie ma, czyli od minus nieskończoności do 1.
I potem w A zaczyna się też tu, ale tu są elementy z B. I za piątką są już tylko w A, a w B nie ma. Czyli na pewno będziemy mieć od 5 do 10 domknięty. I teraz co z piątką? Piątka jest gdzieś tam w środku tego A i nie ma w B. Skoro jest w A, a nie ma w B, no to jest w różnicy. W takim razie zamykam ten przedział i B minus A. To co jest w B, czyli o w tym, a nie ma w tym na dole. Więc jedynka jest w B, ale w A nie ma. I jedziemy aż do czwórki. Czyli od 1 do 4. I czwórka jest w B, a w A nie ma. Czyli jest różnica. Zamykam. Czy jeszcze coś? Nie, bo tutaj zbiór B się kończy. No jeszcze, nie wiem, dopełnienie, tak dla pewności, dopełnienie zbioru A. Tu mamy od minus nieskończoności do 1, czyli między 1 a 4 nie ma elementów. Od 1 zamknięty do 4 zamknięty. I potem od dziesiątki do nieskończoności. Suma od 10 do nieskończoności. Dziesiątka jest w A, dlatego nie ma w dopełnieniu. I B', czyli wszystko przed jedynką i wszystko za piątką. Jedynka jest w B, no to w dopełnieniu nie będzie, a piątki nie ma w B, no to w dopełnieniu będzie. Dobra. No i myślę, że to zrozumieliście. Mam nadzieję. Jeszcze w tych przedziałach się troszeczkę będziemy bawić w te przedziały. A na dzisiaj dzięki za uwagę. Do miłego zobaczenia. Dawajcie suby, lajki. Pamiętajcie, jeśli się oczywiście podobało. Na razie.